Niech będzie pochwalony Chrystus. Witam wszystkie dzieci bardzo serdecznie w kolejnym naszym dniu majowym, kiedy spotykamy się w Kościele, aby czcić Pana Jezusa ukrytego w Najświętszym Sakramencie ołtarza, a także, żeby poznawać wielkich świętych, których serca przemieniała Najświętsza Maryja Panna. Kto z Was pamięta, jakiego świętego poznaliśmy w dniu wczorajszym? Kto pamięta? Łapka do góry.
Świętego Józefa Sebastiana.
Bardzo dobrze. Świętego Józefa Sebastiana. Święty Józef Sebastian chciał zostać księdzem. Dlaczego on chciał zostać na samym początku księdzem? Kto pamięta? Chłopaki pamiętają pięknie.
Żeby go całowali po rękach.
Bardzo dobrze, żeby go całowali po rękach, dlatego chciał zostać księdzem, ale potem się nawrócił i zrozumiał, że żeby być dobrym księdzem, to trzeba nie pozwalać siebie po rękach całować, ale z tymi rękami czynić wiele, wiele dobra, jak Pan Jezus. Święty Józef Sebastian Pelczar miał niezwykły sen w swoim życiu. Kto z was pamięta, co się w tym śnie wydarzyło?
Modlił się i wtedy Maryja wyciągnęła mu ręce.
Bardzo dobrze. Maryja wyciągnęła w czasie modlitwy z obrazu do niego ręce i popatrzyła na niego z wielką miłością. Stąd więc święty Józef Sebastian miał wielką cześć dla Najświętszej Maryi Panny. Ale nie tylko czcił Najświętszą Maryję Pannę, bo czcił szczególne serce. Czyje to było serce, które w szczególny sposób kochał święty Józef Sebastian Pelczar?
Jezusa.
Bardzo dobrze. I od tego serca Pana Jezusa wzięły nazwę siostry zakonne. Kto pamięta, jak się nazywają te siostry zakonne, które założył święty Józef Sebastian Pelczar?
Sercanki.
Bardzo dobrze, nazywają się po dzień dzisiejszy sercanki i na swoich habitach mają wyszyte Najświętsze Serce Pana Jezusa. A kto pamięta, kim się zajmowały siostry sercanki w szczególny sposób? Kto był powierzony ich opiece?
Takimi dziećmi, które nie mogły iść do szkoły.
Bardzo dobrze, prowadziły szkoły dla ubogich dziewcząt, które nie mogły się uczyć, a przez to, że nie mogły się uczyć, też by nie miały dobrej pracy. Zajmowały się ubogą młodzieżą żeńską. Pięknie. A kto z was zapamiętał, gdzie urodził się Józef Sebastian Pelczar? Jak się nazywa ta miejscowość?
Korczyna.
Bardzo dobrze. Urodził się niedaleko Krosna, bo urodził się w Korczynie. Dzisiaj poznamy kolejnego świętego, świętego Kazimierza Jagiellończyka. Jest to wielki święty Polski, który nosił na głowie koronę, bo był w końcu królewiczem. Nawet jakby dorósł, zostałby królem Polski.
Ale święty Kazimierz wcale nie nosił się jak król i nie nosił się po królewsku. Nie dbał o to, aby wszyscy go szanowali. Nie chciał jeździć na polowania, nie chciał brać udziału w pięknych, wystawnych balach, jakie były organizowane na zamku. Miał jedno pragnienie, chciał jak najbardziej upodobnić się do Jezusa, a szczególną miłość miał do Najświętszej Maryi Panny. To jej ślubował, że chce przez całe swoje życie żyć w czystości i w miłości. Ale nie zawsze, jeśli człowiek wszystko pełni tak, że Panu Bogu to się podoba, to nie znaczy, że Pan Bóg nam wszystko da, bo to byłoby coś za coś. Pomimo tego, że święty Kazimierz Jagiellończyk bardzo kochał Pana Boga i Najświętszą Maryję Pannę, to w jego życiu było wiele, wiele cierpienia. Pomimo tego, że był młody, bardzo szybko zachorował i niestety umarł. I wydawałoby się, co to za historia o takim świętym. Pomimo tego, że żył bardzo krótko i mógł to swoje krótkie życie różnie wykorzystać, to on jednak postanowił, że to krótkie jego życie będzie wszystko, każda jego minuta życia, każda chwila będzie oddawaniem czci Panu Bogu. I tak, kiedy wstawał z samego rana, miał zawsze piękny zwyczaj, aby zaśpiewać dla Najświętszej Maryi Panny piosenkę. Kazał tą piosenkę przepisać i zawsze rano, kiedy wstawał i często w ciągu dnia, śpiewał jedną pieśń dla Najświętszej Maryi Panny. Kiedy już miał umierać, to poprosił o jedną rzecz, że kiedy umrze, to nie prosił, aby mu do trumny dali jego koronę, aby dali mu złote berło czy złote jabłko, aby nie dawali mu jego klejnotów, których miał dużo, bo był w końcu królewiczem, ale poprosił o jedną rzecz, aby na kartce papieru przepisano tą pieśń, którą Maryi śpiewał każdego dnia i żeby z tą kartką go pochowano, że jak umrze i stanie przed swoją prawdziwą królową, panią Maryją, to wtedy pokaże jej tą pieśń, którą zawsze śpiewał na jej cześć za życia. A który ze świętych słynął z pięknych utworów, pieśni i hymnów na cześć Najświętszej Maryi Panny? Jak się ten święty nazywał? Kto zapamięta?
Efrem.
Bardzo dobrze, święty Efrem. A jak się nazywa święty poznany dzisiaj? Kto zapamiętał?
Święty Kazimierz Jagiellończyk.
Bardzo dobrze, święty Kazimierz Jagiellończyk. Jaki zwyczaj miał codziennie święty Kazimierz Jagiellończyk? Kto zapamiętał?
Śpiewał piosenkę dla Maryi.
Bardzo dobrze, śpiewał dla Najświętszej Maryi piosenkę. Kiedy umierał, poprosił o jedno, żeby do trumny coś mu włożono. O co poprosił, by włożono mu do trumny?
Kartkę papieru z tą pieśnią, którą śpiewał codziennie dla Maryi.
Bardzo dobrze, tą kartkę z papieru, na której była napisana ta pieśń, którą zawsze śpiewał. Ten, kto kocha, lubi śpiewać, dlatego zakochani często mruczą sobie pod nosem. Dlaczego w kościele jest tyle śpiewu? No bo dużo osób kocha. Ale gdybyśmy jeszcze bardziej kochali Pana Boga, to czy w kościele by było 200 osób, czy 20, zawsze byłoby tak samo głośno, bo ten, kto kocha, to nie może swojej miłości zamknąć w zwykłych słowach. Jak się kocha, to trzeba tą miłość wyśpiewać. Dlatego w kościele w czasie nabożeństwa maryjnego cały czas śpiewamy piękne tytuły o Maryi. Tak jak zakochany chłopak chce wyśpiewać miłość dla dziewczyny, tak my dla Maryi wyśpiewujemy piękne jej tytuły, bo serce, które kocha, to za mało dla tego serca mówić. To serce musi śpiewać. Dlatego my teraz też zaśpiewamy piękną pieśń na cześć Najświętszej Maryi Panny. Modlitwę. Jak się nazywa ta modlitwa, którą często śpiewamy po litanii?
Po twoją obronę.
Bardzo dobrze. Teraz zaśpiewajmy wspólnie z panem organistą modlitwę po Twoją obronę.